Atutem tego dwudniowego spotkania i myślę każdego innego szkolenia, które jest organizowane w tej branży, jest przede wszystkim podniesienie rangi nas wszystkich, podniesienie jakości naszych usług, naszej wartości w oczach klientów, no bo wydaje mi się, że głównie po to się tutaj spotykamy.
To jest moje czwarte albo piąte szkolenie i zupełnie nie czuję, żebym był tutaj niepotrzebny. Wciąż mnóstwo, mnóstwo ciekawych pomysłów, ciekawych ludzi ze swoimi historiami, ze swoim sprzętem, ze swoim podejściem. To zawsze ubogaca.
No ja z każdego szkolenia wynoszę na pewno całą masę wiedzy, wrażeń. Fajnie było posłuchać historii życia, kariery zawodowej Ani Panter. Fajnie było posłuchać o stylu męskiego ubioru.
Mnóstwo ciekawych prelegentów, sprawdzamy sprzęt, mamy porównania, mamy dużo informacji od tego, co warto wybrać, co gra lepiej.
Myślę, że jakby w każdej branży jest coś takiego, że warto jest się spotkać raz na pół roku, raz na kwartał, żeby się powymieniać po prostu doświadczeniami, żeby jakby zobaczyć, co robi konkurencja, co robią koledzy po fachu i troszeczkę tej takiej świeżości nabrać. Przyznam szczerze, że na pewno after ewidentnie było to, na czym mi zależało.
No co, poszliśmy na piwo, wylądowaliśmy w klubie, jak zawsze, i tam będą nas na pewno pamiętać.
Lubię szkolenia z tego względu, że są takim ugruntowaniem wiedzy, są takim zbiorem, pigułką wręcz rzeczy, które chciałbym gdzieś tam udoskonalać.
DJ Głośny, myślę, fajną rzecz powiedział właśnie o tych trudnych sytuacjach na weselach, które się zdarzają. Często o tym nie rozmawiamy, a myślę, że to jest bardzo ważne i lepiej się czasami o tym dowiedzieć wcześniej, porozmawiać o tym w teorii, niż doświadczać na bieżąco i próbować coś rzeźbić i poprawiać, więc to na pewno zapamiętam i użyję nieraz, chociaż mam nadzieję, że nie będę musiał.
Jestem na szkoleniu, ponieważ znalazłem w programie podpunkty, które mnie interesują. Mam na myśli Bagińskiego, no świetny, świetny wykład. Właśnie działam nad reklamą. <laughs> Natchniony wykładem Dawida. Świetna atmosfera. Świetna atmosfera, także gratuluję Maćkowi, gratuluję Krzyśkowi tego wydarzenia.